Egzamin ósmoklasisty. Ale o tym też trzeba porozmawiać. Teoretycznie tematyka egzaminu ósmoklasisty powinna interesować tylko jedną grupę, czyli ósmoklasistów, ale chciałbym tym, co powiem, zainteresować Was wszystkich. A więc dzisiejszy poziom to poziom średnio zaawansowany. Na początek chciałbym wrzucić na ruszt to, co według wielu ósmoklasistów jest najtrudniejszym zadaniem, a mianowicie napisanie wypowiedzi pisemnej, czyli e-maila. No i pierwszą taką ciekawostką, którą chciałbym powiedzieć, to w tym ostatnim zadaniu w wypowiedzi pisemnej mamy wiele różnych form pisemnych. Może być to e-mail, może być to notatka, zaproszenie, wiele innych. Jednak nie chciałbym się skupiać na niczym innym jak e-mail. I teraz zdradzę Wam pewną informację. Od 2 lat, od tak długo jak istnieje egzamin ósmoklasisty, jestem egzaminatorem przy Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Łomży. Także chciałbym się z Wami podzielić takimi rzeczami, które teoretycznie wiedzą tylko egzaminatorzy. A właśnie, na początku a propos tego, czy to będzie e-mail, czy inna forma wypowiedzi. My jako egzaminatorzy jesteśmy szkoleni przede wszystkim do sprawdzania maili, więc raczej nie sądzę, że mogło pojawić by się coś innego. Więc tylko na tym się skupimy. Chociaż trzeba by było też powiedzieć, że to, co powiem na temat e-maila, będzie też dotyczyło wszystkich pozostałych form wypowiedzi. Więc na początku powiedzmy sobie, jak napisać tego maila, w jaki sposób jesteśmy oceniani, tak żeby przy małym wysiłku móc dostać maksymalną ilość punktów. No więc spójrzmy na punktację. Pierwsze kryterium, w którym jesteśmy oceniani, to treść. Można zdobyć od 0 do 4 punktów. Za co, w jaki sposób te punkty tutaj zdobywamy? Treść to jest wypełnienie 3 kropek, które mamy w treści zadania. Zobaczcie na treść zadania na egzaminie ósmoklasisty w roku 2020. Mamy 3 kropki. Twoja koleżanka przeprowadza się wkrótce za granicę. W e-mailu do kolegi z Anglii. I mamy tutaj te 3 kropki. Te 3 kropki można się do nich albo odnieść, albo rozwinąć. No i uwaga, teraz bardzo ważna informacja. Co to znaczy odnieść się, co to znaczy rozwinąć? Do momentu, gdy zostałem egzaminatorem, zawsze myślałem, że chodzi o to, że gdy napiszemy jedno zdanie, to odniósł się, dwa zdania rozwinął. Wcale tak nie jest. Można napisać jedno krótkie zdanie i od razu je rozwinąć. Słowem kluczowym jest pierwsze słowo tej kropce. Może to być napisz, opisz, zaproponuj, zaproś i wiele innych, ale to słowo jest kluczowe. Dam to na przykładzie opisz. Żeby rozwinąć, należy napisać dwie informacje na temat tej kropki. Więc jeżeli by w kropce było opisz przedmiot, jaki dostała koleżanka od Was z tego powodu, że się przeprowadza za granicę, to znaczy, że trzeba dać te dwie informacje. Opisz to są dwa przymiotniki, czyli dwa określenia rzeczownika. Więc wystarczyłoby zdanie: koleżanka dostała dużego i fajnego misia. To, że napisaliśmy duży i fajny, są to dwa przymiotniki, które opisują nam ten przedmiot. Proste, prawda? Wcale nie jest to takie trudne. Jednak powiem Wam, że w tym roku, w 2020 roku, ci, co stworzyli ten egzamin, poszli jeszcze jeden krok do przodu, aby ułatwić to zdającym, bo stworzyli tak zwaną kropkę dwudzielną. Co to znaczy? To znaczy, że mamy się odnieść do dwóch informacji zawartych w kropce. Napisz, co twoja koleżanka dostała od ciebie i opisz ten przedmiot. To znaczy, że musimy powiedzieć, co dostała i opisać ten przedmiot. Ale to jest troszeczkę prostsze, bo żeby się rozwinąć, wystarczy nam jedna informacja do pierwszego napisz oraz jedna informacja do opisz. Więc aby tą kropkę rozwinąć, wystarczyło napisać: moja koleżanka dostała dużego misia. Duży jest opisem, miś jest tym, co dostała. Sprawa załatwiona. Proste, prawda? Następnym razem dowiecie się więcej informacji na temat, jak pisać maila. Do zobaczenia.